Czy zdarzyło wam się kiedyś? Wracacie ze spaceru, który zawsze uważaliście za najlepsze ćwiczenie, a nogi są jak z ołowiu? Bolą, drętwieją i macie wrażenie, że ciągniecie je za sobą, zamiast one niosły was do przodu. Jeśli to brzmi znajomo, wiedzcie, nie jesteście sami. I co ważniejsze, to absolutnie nie jest wasza wina. Przez lata wmawiano nam, że zwykły spacer to panaceum, klucz do zdrowego starzenia się. Wierzyliśmy, że im więcej kroków, tym lepiej. Ale co jeśli powiem wam, że istnieje ukryta prawda, o której milczą nawet wielu lekarzy i trenerów? Sekret, który wyjaśnia, dlaczego tak się dzieje i jak to zmienić, nie uciekając się do wyczerpujących treningów. Dziś odkryjemy ten sekret i porozmawiamy o prawdziwym motorze napędowym waszego ciała, który naukowcy nazywają drugim sercem. I pokażę wam, jak uruchomić go na nowo za pomocą zaledwie trzech prostych i całkowicie bezpiecznych ruchów. Nie będziecie potrzebować ani specjalistycznego sprzętu, ani karnetu na siłownię. Wszystko, czego potrzeba, to krzesło i kilka minut waszego czasu. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ każde ćwiczenie będzie opierać się na poprzednim. A kiedy skończymy, nie tylko poczujecie się silniejsi, poczujecie się naprawdę żywi, od stóp do głów. A zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, jak macie na imię i z jakiego miasta jesteście. Poznajmy się. A zatem przechodzimy do ćwiczenia numer jeden, które nazywam przebudzeniem. To pierwszy i najważniejszy krok, ponieważ to on uruchamia nasz wewnętrzny silnik. Jeśli kiedykolwiek zauważyliście, że wieczorem nogi wam puchną, albo trudno wam wstać z krzesła bez zachwiania się, to ten prosty ruch może stać się dla was prawdziwym punktem zwrotnym. Dlaczego jest tak ważny? Pamiętacie, jak mówiliśmy o drugim sercu, mięśniu płaszczkowatym? Zwykły spacer tylko delikatnie klepie go po ramieniu. Ale teraz zafundujemy mu prawdziwe przebudzenie, a zrobimy to siedząc w pełnym bezpieczeństwie i komforcie. Ten ruch nie sprawi, że się spocicie, ale rozpali to połączenie między nogami, mózgiem, a waszym systemem energetycznym w sposób, w jaki żaden spacer nie potrafi. To właśnie od tego zaczyna się wasza nowa stabilność. Przejdźmy do dzieła. To zajmie zaledwie dwie minuty. Na początek usiądźcie prosto na stabilnym krześle tak, aby wasze stopy w pełni opierały się na podłodze, a kolana były zgięte pod kątem prostym. Delikatnie połóżcie dłonie na kolanach dla stabilności. Jeśli chcecie nieco wzmocnić efekt, można użyć pary małych butelek z wodą. Teraz, trzymając poduszki stóp przyciśnięte do podłogi, zacznijcie płynnie i powoli unosić pięty w górę. Unieście je tak wysoko, jak wam wygodnie i naprawdę poczujcie, jak napinają się mięśnie w tylnej części łydki. W najwyższym punkcie zróbcie krótką pauzę na jedną dwie sekundy, To moment maksymalnej aktywacji naszego celu. A następnie, i to jest najważniejsze, równie powoli i kontrolowanie opuśćcie pięty z powrotem. Nie upuszczajcie ich. Wyobraźcie sobie, że stawiacie na półce coś bardzo kruchego. Wykonajcie ten ruch od dziesięciu do piętnastu razy. Można go robić raz lub dwa razy dziennie, aby utrzymać mięśnie w dobrej kondycji. Co się właśnie stało? Każde takie uniesienie to znacznie więcej niż tylko ruch. To sygnał, który wysyłacie swojemu mózgowi, mówiąc, ten mięsień jest ważny, obudź się, wesprzyj mnie. To małe, kontrolowane działanie aktywuje mięsień płaszczkowaty i na nowo uczy go robić to, do czego został stworzony. Pompować krew, utrzymywać równowagę i zasilać energią dolną część ciała. Już po niedługim czasie możecie zauważyć, że ciężkość w nogach się zmniejszyła, obrzęki stały się mniejsze, a podczas chodzenia pojawiło się nowe uczucie pewności i połączenia z ziemią. Kto powinien zachować ostrożność? Ten ruch jest bardzo łagodny, ale bezpieczeństwo jest najważniejsze. Proszę, skonsultujcie się z lekarzem przed rozpoczęciem. Jeśli niedawno przeszliście zakrzepicę żył głębokich, ciężką postać żylaków z towarzyszącym bólem lub odczuwacie jakikolwiek ostry, nagły ból w łydkach. Właśnie dokonaliście cichej rewolucji, nie wstając z krzesła. Obudziliście mięsień, który służy jako wasz wewnętrzny fundament, wasze drugie serce. A teraz, gdy się obudził, jesteśmy gotowi budować dalej, w górę. W następnym ćwiczeniu weźmiemy tę siłę i nauczymy ją pracować przeciwko grawitacji, przywracając wam pełną kontrolę. A zatem nasze drugie serce się obudziło i to wspaniale. Teraz czas na kolejny, bardzo ważny krok. Nauczyć je wspierać nas nie tylko gdy siedzimy, ale także w naszym codziennym życiu, gdy stoimy i poruszamy się. To ćwiczenie nazywam pewnym oparciem, ponieważ pomoże przywrócić to uczucie pewności w nogach, które być może z czasem zaczęło nieco słabnąć. Przypomnijcie sobie, czy zdarzyło wam się kiedyś tak. Wstajecie z fotela i przez sekundę lub dwie szukacie czegoś do przytrzymania? Albo podchodząc do krawężnika, wahacie się chwilę, zanim zrobicie krok? To nie jest starość, jak wielu myśli. To po prostu sygnał, że mięśnie i mózg zaczęły rzadziej się ze sobą kontaktować. Więc teraz tę rozmowę telefoniczną naprawimy. Przejdziemy od prostego przebudzenia mięśni do ich pewnej, zgranej pracy. Na początek znajdźcie sobie pomocnika. Może to być blat kuchenny, oparcie stabilnego krzesła, a nawet parapet. Stańcie do niego przodem i połóżcie na nim ręce. Najważniejsze jest, by nie opierać się całym ciężarem, a jedynie lekko się przytrzymywać dla spokoju, jak poręczy.
Teraz stańcie prosto, ustawcie stopy na wygodną szerokość, mniej więcej na poziomie ramion i poczujcie, jak mocno stoją na podłodze. A teraz wyobraźcie sobie, że jesteście jak kwiat, który wyciąga się ku słońcu. Powoli, powoli, bez szarpnięć, zacznijcie unosić się na palcach, odrywając pięty od podłogi. Nie spieszcie się. Unieście się tak wysoko, jak wam dziś wygodnie. Na samym szczycie zatrzymajcie się na sekundę. Poczujcie, jak wasze mięśnie łydek się napięły. Oto oni, wasi wierni pomocnicy, trzymają całe wasze ciało. A potem, jeszcze wolniej, opuśćcie się z powrotem. Nie upadajcie na pięty, a płynnie wróćcie do pozycji wyjściowej, jakbyście stawiali na podłodze cenną wazę. Powtórzcie to płynne uniesienie i opuszczenie od dziesięciu do piętnastu razy. Traktujcie to nie jak ciężką pracę, a jak przyjemną gimnastykę, która daje nogom siłę. Nie tylko wzmacniacie mięśnie, przeprowadzacie prawdziwe generalne porządki w systemie zarządzania waszym ciałem. Każdy taki ruch na nowo uczy wasz mózg czuć pozycję nóg i stóp. Z wiekiem ta wrażliwość może słabnąć, stąd pojawia się niepewność, a my ją przywracamy. To jak ponowne strojenie instrumentu muzycznego. Im dokładniejsze strojenie, tym piękniej i pewniej brzmi melodia. Melodia waszego chodu. Tworzymy nie siłę surową, ale inteligentną. Tę, która pomaga nam poruszać się łatwo i bezpiecznie każdego dnia. Ten krok wymaga od nas większej stabilności, więc bądźmy dla siebie wyrozumiali. Jeśli niedawno przeszliście operację nóg, jeśli często kręci wam się w głowie lub wiecie, że równowaga jest waszym słabym punktem, proszę, nie spieszcie się. Nie ma w tym nic wstydliwego. Kontynuujcie wykonywanie pierwszego ćwiczenia na siedząco. To już ogromna korzyść. Zawsze zdążycie przejść do tego kroku, gdy poczujecie się silniejsi. Poczujcie różnicę. Właśnie zrobiliście duży krok od niepewności do solidnego oparcia pod nogami. Nie tylko unieśliście swoje ciało, unieśliście swoją wiarę we własne siły. Przed nami ostatnie najciekawsze ćwiczenie. Dotrzemy do najgłębszego, najważniejszego mięśnia, który jest prawdziwym strażnikiem waszej równowagi. Oto dotarliśmy do finału naszej podróży, do wisienki na torcie. Obudziliśmy nasze drugie serce, nauczyliśmy je pracować na stojąco. A teraz uzyskamy dostęp do jego ukrytej, najpotężniejszej funkcji. To ćwiczenie nazywam głęboką aktywacją i jest ono waszym tajnym kluczem do niezachwianej pewności w każdym kroku. Pomyślcie o tym, większość upadków nie zdarza się podczas szybkiego chodu, ale w tych nieoczekiwanych, codziennych momentach. Kiedy potknęliście się na nierównej ścieżce, kiedy sięgaliście po słoik z górnej półki, kiedy na sekundę stanęliście na jednej nodze, by założyć buty. W tych chwilach za naszą stabilność nie odpowiada ten duży, widoczny mięsień łydki, który jest dobry do biegania. Nie, do gry wkracza jego tajny sojusznik, głęboki mięsień płaszczkowaty. To prawdziwy maratończyk naszego ciała, stworzony do wytrzymałości i wsparcia.
Ale z wiekiem oduczamy się go włączać. A więc to ćwiczenie jest sposobem, by celowo zwrócić się właśnie do tego cichego bohatera. Nauczmy się więc aktywować ten głęboki mięsień, wykonując wszystko powoli i z pełną świadomością. Na początek ponownie stańcie za waszym pewnym oparciem, krzesłem lub blatem i lekko przytrzymajcie się rękami dla spokoju. Pewnie przenieście ciężar ciała na prawą nogę, a lewą po prostu zegnijcie i unieście z tyłu. Niech na razie odpocznie. A teraz nasza mała sztuczka, najważniejszy moment. Lekko zegnijcie nogę podporową, prawą w kolanie. To nie przysiad, a jedynie miękkie, sprężyste zgięcie, jakbyście przygotowywali się do lekkiego, sprężystego kroku. Utrzymując tę pozycję, zacznijcie bardzo płynnie unosić prawą piętę od podłogi. Od razu poczujecie różnicę. Napięcie pojawi się nie w znanym miejscu, a głębiej, bliżej kostki. To właśnie sygnał, że nasz cichy bohater włączył się do pracy. Zatrzymajcie się w tym punkcie na sekundę, cieszcie się tym uczuciem, a następnie równie kontrolowanie i bez pośpiechu opuśćcie się. Pamiętajcie, tu ważna jest jakość ruchu, a nie ilość. Zróbcie tak osiem dwanaście razy, po czym ostrożnie zmieńcie nogi i poświęćcie tyle samo uwagi lewej stronie. Wyobraźcie sobie, że mięsień brzuchaty łydki to sprinter, a mięsień płaszczkowaty – maratończyk. Kiedy noga jest prosta, całą pracę przejmuje sprinter. Ale gdy tylko zegniemy kolano, dajemy mu odpocząć, a maratończykowi nie pozostaje nic innego, jak włączyć się do pracy. A przecież to właśnie on, ten niestrudzony pracownik, odpowiada za długotrwałą stabilność i ochronę naszych stawów. Trenując go, tworzymy nie tylko siłę surową, ale siłę inteligentną, która automatycznie zadziała w odpowiednim momencie i uchroni nas przed upadkiem. To ćwiczenie wymaga dobrej kontroli, więc nie spieszcie się. Jeśli macie poważne problemy z równowagą, niedawno przeszliście operację kolana lub kostki, albo odczuwacie ból przy zginaniu nogi, proszę, nie wykonujcie tej wersji. Lepiej wróćcie do drugiego ćwiczenia i wykonujcie je na obu nogach. Pamiętajcie, główna zasada zdrowia – nie szkodzić. Słuchajcie swojego ciała, jest waszym najlepszym doradcą. Właśnie zrobiliście coś niesamowitego. Uzyskaliście dostęp do najgłębszego poziomu wsparcia waszego ciała. Nauczyliście się zarządzać mięśniem, o którym wielu nawet nie wie. To nie jest tylko ćwiczenie na nogi. To klucz do poruszania się przez życie z pewnością siebie, godnością i bez strachu. To wszystko. Trzy proste kroki, które zrobiliśmy dziś razem. To nie są tylko ćwiczenia. To cała podróż. Od poczucia słabości do odzyskania siły, od niepewności do solidnego oparcia pod nogami. Na nowo poznaliście swoje ciało i obudziliście jego ukryte zasoby. Potężny system, o którym wielu nawet nie ma pojęcia. Pamiętajcie, główny sekret nie polega na tym, by robić dużo i ciężko, ale na tym, by robić regularnie i z głową.
Włączcie te trzy ruchy do swojego dnia. Poranne przebudzenie na siedząco pomoże pobudzić krążenie i naładuje energią. Dzienne nabudowanie oparcia na stojąco wzmocni waszą pewność siebie, a wieczorna głęboka aktywacja zdejmie zmęczenie i przygotuje ciało do odpoczynku. Słuchajcie siebie. Jeśli któregoś dnia czujecie zmęczenie, zróbcie mniej powtórzeń lub tylko wersję na siedząco. Dziś udowodniliście, że wiek to nie wyrok, a możliwość nauczenia się wykorzystywania swojej siły na nowo, mądrzej. Tego, co zrobiliście, nie da żadna tabletka ani żaden drogi sprzęt. To wasze osobiste zwycięstwo, wasz krok ku wolności ruchu i niezależności. Jeśli ten film był dla was pomocny, jeśli poczuliście, że coś zmieniło się w waszych nogach, proszę wesprzyjcie nasz kanał. Dajcie kciuk w górę. W ten sposób zrozumiemy, że ten temat jest ważny. Subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić naszych nowych filmów, w których będziemy dzielić się prostymi i skutecznymi sposobami na zachowanie zdrowia i energii na długie lata. I oczywiście napiszcie w komentarzach, jak się czujecie. Czy wam się udało? A jeśli jesteście z nami do końca, napiszcie zdanie: moje oparcie jest ze mną. Stwórzmy tu społeczność ludzi, którzy wybierają siłę, zdrowie i aktywne życie w każdym wieku. Poruszajcie się z pewnością siebie i bądźcie zdrowi.